Ja myślałam, że może dach się zawalił albo komin, bo nie było takiego jakiegoś dużego huku właśnie, o dziwo.
Huku nie było? Aha.
I po prostu wstałam i chciałam zaświecić światło. Światło oczywiście już nie świeciło. I ten. No i poszłam tutaj do pokoju dzieci. Już widziałam, że to na pewno tir, bo słyszałam o takich przypadkach. I po prostu budziłam dzieci. No widziałam, że żyją na swoich łóżkach, leżą.
No ale to od córki było gdzieś to ponoć 2 metry, tak?
Tak, tak, niedużo od córki.
A spała jeszcze? Nie słyszała?
Spała, moje dzieci zawsze mocno śpią.
Aha.
Wyszłam na pole, zresztą widać, jakie mam podkolanówki.
Aha. Aha, aha.
Jedna inna, druga inna, ale no starałam się też wołać, że czy on żyje.
Aha.
No mówił, że coś tam wołał tutaj, tutaj.
A czyli pani po prostu nie widziała jeszcze, gdzie on jest, tylko widziała go w kabinie, tak?
No widziałam, że tam musi być.
Aha, jeden sam, tak?
No, tak, tak, tak.
Aha, aha, aha. Aha.
Także to było tylko...
I on się odzywał, że tutaj, tutaj.
Tak, no coś tam krzyczał, także żył. To było najważniejsze, ale już przyjechał taki chłopak ze Żmigrodu, co go z nami i już tam dzwonił wszędzie, gdzie mógł.
Aha. I sam wysiadł z samochodu, czy go wyciągali?
Także
Jak było?
przyjechała straż już chyba ta nie, ratownicy. Przyjechali ci w czerwonych, to ratownicy, nie?
Mhm, no tak, tak, tak.
No to oni przyjechali pierwsi. Tak moja mama zawsze mówiła, że przeżył front, jeden, drugi i rosyjski, i niemiecki, ale a nic mu się nie stało, a teraz tir.
Czy nie przeżył tira.